Zima. Zima już przyszła, moi drodzy. Święta już za chwilę. Klimaty mikołajkowe są już aktywne wszędzie, także w grze NBA 2K23. Także to jest dobry moment na to, żeby nagrać kolejny odcinek kariery w tej oto edycji NBA 2K. Zapraszam do zostawienia lajka, subskrypcji, dzwoneczka, czego tam chcecie. I ktoś kiedyś powiedział, że dobrzy ludzie otrzymują dobre prezenty, więc na pewno będziesz dobry, jeśli klikniesz kciuka w górę. Dzisiaj mecz nie byle jaki, ponieważ zagramy sobie przeciwko Sacramento Kings, czyli jednej z tych takich fajniejszych niespodzianek tegorocznego sezonu NBA. Może nie jest to wiadomo jeszcze drużyna, która kontenduje na mistrzostwo, ale na pewno jest to ekipa, która zdecydowanie radzi sobie lepiej niż moglibyśmy się tego przed rozpoczęciem tego sezonu spodziewać. Ja bym chciał tylko skorzystać tutaj z takiej okazji. Mam dzisiaj środę, 14 grudnia jest. A wiecie, co jest za 2 dni na tym kanale? Już wam powiem, co jest za 2 dni na tym kanale. Odbędzie się taki specjalny turniej dla youtuberów, streamerów, influencerów. Jeszcze wam nie jestem w stanie zdradzić, z kim dokładnie to będzie, ponieważ nie wiem, czy mogę się już z tymi nazwiskami dzielić, ale w każdym razie 16 grudnia, w piątek, razem z KFC robimy taki turniej świąteczny Xmas Basket Cup. Całość startuje o wpół do piątej na tym kanale, ale nie tylko na tym kanale, ale też na kanale wszystkich twórców, którzy będą brać udział w całym przedsięwzięciu. Całość potrwa około 4 godzin i w wielkim skrócie będziemy rozgrywać mecze. Będziemy rozgrywać mecze koszykarskie w NBA 2K. Także te mecze 5 na 5, ale też widzę tutaj w planach są mecze w stylu 1 na 1, jakieś tam mecze w stylu właśnie parku, neighborhood w NBA 2K, więc może być naprawdę bardzo ciekawie. Tym bardziej, że w przedsięwzięciu biorą udział twórcy, którzy może tak, że tak powiem, niekoniecznie są związani z koszykówką, więc to będzie jakieś takie nowe, świeże doświadczenie dla nich i być może także dla was. Zapraszam oczywiście. Piątek, 16 grudnia, startujemy 16:30, między innymi na tym tutaj kanale, czyli na keepthebeat fonetycznie. A teraz wróćmy do meczu. Gramy na terenie Sacramento Kings w Golden One Center i wygrywamy pierwsze posiadanie, Tre Jones przy piłce. Oczywiście ja już tutaj stawiam mu zasłonę, gramy pick and popa, jestem sam na trójce, let's go. W taki sposób rozpoczynamy spotkanie, 3-0. Uciekam na lewą stronę, dobrze, udało mi się na tyle uciec, że Harrison Barnes nie zdążył dobiec, także lekki był konteścik, ale nie na tyle, żeby móc powstrzymać mój super rzut za 3 punkty. Zbiórka, lecimy do przodu, koziołek na lewo, koziołek za plecami na prawo, odrzucamy piłkę, stawiam zasłonę, Keldon Johnson, oddaj piłę, bo jestem znowu niekryty. To jest moja trzecia trójka na rozpoczęcie tego meczu. 9-0, elegancki start, ale De'Aaron Fox też tutaj umie trafiać. Całkiem solidny sezon ma Fox, to trzeba przyznać. Uciekam na prawą stronę, wiecie, co się za chwilę wydarzy. Jeśli widzieliście poprzednie odcinki, to doskonale wiecie, że to jest ta zagrywka. Podwójna zasłona, ucieczka na sam środek i cyk! 12-0.
Barnes korzysta z zasłony, ale nie ma takiego przechodzenia. Nope. Dobiegam? Nie dobiegam. Jest zmiana, jest switch, ale bardzo dobry ten switch, nie było rzutu. W sensie był rzut, ale był on nietrafiony.
Giving him that shot, and that's probably not a good idea, but they knew what they were doing that time.
Lecimy już do przodu, uciekam na lewo, na prawo. O, ładny cross. I mamy paczkę nad Domantasem Sabonisem. No, ja gram na poziomie All-Star. Nie jest to jeszcze taki poziom bardzo, bardzo wysoki, ale nie jest to poziom podstawowy, więc troszkę jestem w lekkim szoku, że ten początek jest taki łatwy. No ale okej, ostatnie sekundy akcji, no niestety, tutaj nie udało się nic wypracować, ale Jakob Poeltl to dobija. Koziołek za plecami, na prawo, na lewo, omijam go i wchodzę pod ten kosz.
Defense has no idea how to stop him in this quarter.
Pali się na zielono, zdobywam te punkty, zobaczcie na powtórce, bo to był ładny cross, ładnie tutaj zgubiłem tego Harrisona Barnesa.
He's got him on the ropes.
31-14. Gram te crossovery. Po co mnie faulujesz? Czemu mnie bijesz?
Think is going to happen again, but young guys coming up are practicing this shot.
Teraz to ja stawiam zasłonę. Ajajaj, czy to było załamanie zagrywki? Trochę chyba tak.
But that last game, it was an effort that most of the time can get you a win.
Na lewo, na prawo, idę wzdłuż linii i cyk.
They ran into a tough opponent that was playing at a high level.
Biegniemy na layup lewą ręką z prawej strony. Robię step back, odrzucam piłkę, piłka do mnie wraca i gramy teraz pika. Czy będzie udany alley-oop? Otóż tak. <laughs> Uwielbiam to.
Running pick and roll to putting that pass right on the money.
Keldon Johnson to jest chyba mój najlepszy zawodnik do alley-oopów w całej organizacji San Antonio. Niestety cały czas jest troszkę smutek, że miałem takiego pecha, że akurat na moim save'ie Jeremy Sochan postanowił się skontuzjować, dlatego do tej pory go nie widzieliśmy. Chyba był tylko w pierwszym czy w drugim odcinku tegorocznej kariery.
MP's got great court vision.
No niestety, są rzeczy, na które nie mam wpływu.
Said it's a hyperextended shoulder.
Harrison Barnes za 3 nie wpada.
They've got ice on it now to try to bring down the inflammation.
Ludzie mi tutaj piszą maile, SMS-ują w tle, ja nagrywam odcinek teraz i mijam jednocześnie w lewej ręce telefon, w drugiej piłka.
And they count on it denied in all ways. Precarious situation. That last game, how the motion in their offense didn't stop because they were in some hostile territory.
39-24. Koziołek. Step back. I na przyspieszeniu. Zrobiłem znowu ten sam myk. Fajnie, że udało mi się odpalić tutaj ten leadership. Dzięki temu będę mieć jeszcze większe, jeszcze wyższe atrybuty. I ojej, dobrze, że nie było straty. Ale piłka do mnie wraca. Po co skaczesz? Biją mnie. To była troszkę szalona akcja, ale koniec końców taka nawet udana. Pierwszy rzut. Przypominam, to jest animacja Giannisa Antetokounmpo. Nie jest perfekcyjna, ale nie jest też najgorsza. No i pyk. Siedzi.
Coach certainly helped that streak. So did having
Piłka do mnie. Biegnę wzdłuż prawej strony. Malik Monk w obronie. Step back. Trója. Siedzi. 46-27.
Isaiah robi ze zbiórką. Devin Vassell podaje mi piłkę. Idę już na lewą stronę i no w końcu udało się coś wsadzić. Tyle robię tego przyspieszenia, tyle próbuję tutaj wbiec na turbo pod kosz, a zawsze to się kończyło layupami.
MP giving the people what they want with that incredible slam.
Mimo tego, że ten mój driving dunk wcale nie jest taki niski, tam mam chyba z 85 tego driving dunku. A jakoś tak, nie wiem. 2 sekundy do końca, rzut kartoflem. Dobra, mamy to, siedzi, 50 do 27.
And in. This finds Fox.
Już jestem odpalony na leadershipie, mam zrobiony take over, teraz to powinno mi wszystko już wychodzić, prawda? Koziołek na lewo.
For a guy of his caliber, you've got to finish that slam.
Omijam. Nie ma pomocy? Jest pomoc. Jest pomoc i są faule.
He's been smart attacking the offensive glass.
Jones checked in for the Spurs.
Tre Jones przy piłce. Ja już uciekam na lewo. I teraz co? Wybiegam na środek, 6 sekund do końca akcji i cała wieczność na samym środku. Nikt nie zdążył nawet dobiec.
MP's got 38 points. And so it's Jones. He'll bring it up for San Antonio.
Teraz trzymam trójkąt. Piłka przeszła, ale nie ma tutaj punktów. Niestety zawodnik ode mnie dostał czapsko. 65 do 54. Zach Collins wycofuje piłkę z autu, podaje mi na daleki półdystans. Siedzi.
Sabonis. Pass to Monk.
Malik Monk. Pudło. Sabonis ze zbiórką. Pudło. Sabonis ze zbiórką. Pudło. Zach Collins ze zbiórką. I teraz już no, nie może być pudła. Jestem przy piłce. Podanie. Tre Jones. Eleganckie ścięcie pod ten kosz. Nawet nie musiałem trzymać trójkąta. On po prostu wiedział, że ma tam wbiec. Biegnę sobie na lewo. Niby korzystam z zasłony, ale tak naprawdę po prostu widzę tego ścinającego zawodnika.
Working inside, that's a good sign.
Tak się gra. A tymczasem omijam bez większych problemów obrońcę mojego Malika Monka. Lewo, prawo. Jest layup, kolejne punkty. 42 oczka na koncie już. Kiedy to się wydarzyło? Jak ten czas leci? Spin move i bardzo niedokładne podanie. Niestety. Davis traci piłę. Przechwyt za przechwyt. Dobrze, tutaj nie było strat, nie było błędu połowy. Step back i przyspieszam. Jest paczka. Tym razem udało się znowu to zrobić.
Yes, sir. MP flushes
And here is Vassell.
Podwójna zasłona, chociaż ja tak naprawdę tutaj nie zasłaniałem. Co to był za rzut? Nie wiem, ale fajnie, że wpadło. Oj, tutaj już mnie podwajają, potrajają, ale na szczęście poszło podanie do Devina Vassella. Dobra decyzja rzutowa, nieważne, że nie wpadło.
Pass to Barnes.
Harrison Barnes tutaj. Co to za jakieś speed boosty robi pod tym koszem? Wow, nie wiedziałem, że komputer tak umie.
Shooting has really been there for him today, but he may have to take it upon himself to continue to carry this team and try and get out of trouble.
Już robią pressing na całym boisku i to jest błąd, bo jeśli jesteś szybszy od przeciętnego obrońcy, to wyprzedzisz go po prostu.
all night.
Ten pressing jest, no nie jest aż taki dobry.
It wouldn't be a bad idea.
Oj, nie wiem, czy to były kroki, ale nikt nie zagwizdał.
Just give themselves a little bit of a break.
Faul na Jakobie.
From the
<clears throat>
Excellent on both ends of that play.
8 punktów różnicy, 24 sekundy do końca.
Yeah, the steal was short, but the slam topped it off.
Ja tu jeszcze wbiegam pod ten kosz. Jeszcze tutaj taki floaterek od tablicy, trzeba pyknąć.
And we say it time and time again, so I'll repeat it. Have to be careful with
I w ten sposób oto kończymy to spotkanie.
And in the win, a comfortable win in what was, I think, gee, a pretty hostile environment.
Bardzo eleganckie. Nie wiem, który to już jest mój facescan w tej edycji gry, ale nie jest najgorszy.
It really was. You know, it's
Zobaczmy sobie jeszcze kilka highlightów tego niesamowitego zawodnika z dwoma ósemkami na plecach. Wszystko jest. Trójki są, layupy są. Wsady są, trójki są. Co jeszcze jest? Podania są? Layupy są. Okej. I jeszcze jeden layup. Bardzo mi się podobają te montaże, które gra robi automatycznie tuż po zakończeniu meczu. Wystarczy, jeśli ktoś tego nie wie, wystarczy wejść na box score po zakończeniu, w sensie nawet przed zakończeniem meczu, żeby tam już gra nie wracała do menu i kliknąć bodajże trójkąt albo kwadrat.
I just wondering why it took you so long for us to see this person.
A tymczasem jeszcze mam tutaj drobną dyskusję podczas konferencji prasowej.
Oh, man, you are good. You are real good, man. You know that?
<laughs> I'm not sure I know what you mean.
No, no, no. Yes, you do, man. Yes, you do. You play your role to a T.
<laughs> To jest pasywna agresja. To jest ta pasywna agresja z uśmieszkiem na ustach.
A role? Yes, role. Everybody got a role to play in hero, villain, queen, but
Nie jestem fanem. Troszkę mi się to kojarzy z Irvingami, Westbrookami.
you are in between and kind of more on the villain side of things.
I see. Okay.
Don't worry about it, man. It's free will, baby. Ain't nothing wrong with it. You made your choice, I made mine. World keeps spinning. <laughs> Okay, that's it.
No, to była fajna wypowiedź. Charakterystyczna. I jeszcze na sam koniec dostałem cynk. Już tej jednej scenki wam nie pokazywałem, bo po co, jest nudna. Ale dostałem info, że muszę zgłosić się do mojego trenera, więc jeszcze raz. Wsiadam na moją deskę, jadę do trenera i
Say what's up. But you look a little bit upset.
There's no easy way to say this, but you're out of the starting lineup.
I don't understand why.
<laughs> właśnie rzuciłem prawie 50 punktów w meczu i wylatuję z pierwszej piątki. To jest życie. To jest życie. Dobra, żeby wrócić do pierwszego składu, muszę zdobyć 6 razy ocenę na poziomie co najmniej A-.
No choice but to start. I'll see to it himself.
Do zrobienia, fajnie, ale nie wiem, po co w ogóle są takie utrudnienia tutaj w tej edycji, szczerze mówiąc.
Now,
A dobra, dobra.
for you.
Niech wam będzie, niech wam będzie.
All right, I'm gonna get out of here.
Thank you.
But I got you, coach.
I got you, Coach.
Dobra, moi drodzy, przypominam jeszcze raz, że się w piątek widzimy, po południu, a także wieczorem. No i tak z góry, gdybyśmy się nie widzieli jeszcze w takim normalnym odcinku kariery czy coś, wesołych świąt, po prostu. Życzę wam wszystkiego najlepszego, góry prezentów oraz dobrego humoru i świetnych relacji ze wszystkimi wokół. Trzymajcie się, cześć.